Co oznaczają cyferki i literki przy automatycznej skrzyni biegów? Zobaczcie sami. L, dwa, D, N, R, P. Najczęściej używane w automatycznej skrzyni biegów są te cztery literki. W położeniu park możemy uruchomić silnik. R. W większości samochodów oznaczona jest kolorem czerwonym, oznacza return, bieg wsteczny. N. Neutral, luz. W tym położeniu możemy silnik uruchomić. Kolejne przełożenia. L. L oznacza bieg pierwszy, zablokowanie przełożenia na biegu pierwszym, na przykład ruszania z zaspy, śniegu, żeby się skrzynia nie przełączała na wyższe biegi. Również L możemy stosować wówczas, ruszamy pod górę z przyczepą. Dwójka jest zablokowany do drugiego biegu. trzy D. trzy to jest osobny bieg i D również osobny bieg. D akurat w tym samochodzie oznacza, że jest to najwyższy bieg. Trójka, czyli będzie skrzynia pracowała tylko do trzeciego przełożenia. Często występują jeszcze D w kółeczku, czyli nazywa się overdrive. Jest to najwyższe przełożenie w skrzyni biegów. Tutaj występują również przyciski normal, jazda normalna, power, jazda sportowa. W innych samochodach może też być tutaj normal, comfort i sport. W pozycji sport samochód zmienia biegi na najwyższych obrotach silnika. Na normalu lub też komforcie skrzynia biegów zmienia przełożenia w średnich obrotach silnika. To by było na tyle. Cześć!